Witajcie kochani, z tej strony Gosia. Przychodzę dziś do Was z obiecanym tutorialem na moje przeszycia ręczne. Nie robiłam ankiety na grupie ostatnio, ponieważ stwierdziłam, że najpierw zajmę się tym, skoro obiecałam, a kolejną ankietę zobaczycie na pewno po tym filmie. Wtedy już wybierzecie, jaką pracę mam zrobić. A dziś przeszycia. Moje ręczne, robione na kanapie, przy kawie. Tak jest najlepiej. Nawet przy jakimś serialu czasem można sobie zerkać. I przy kawie albo herbacie, ewentualnie. Dobrze, kochani, co jest potrzebne? Co ja zazwyczaj mam, kiedy robię przeszycia? Radełko przede wszystkim. To radełko już znacie. Możecie je sobie e, zakupić w sklepie Hobby Place. Jest dostępne, była dostawa. To jest normalne radełko krawieckie. Ma bardzo fajne takie kółeczko i tym robię sobie dziurki e, w papierze. E, zaraz zobaczycie, jak to wygląda przy pracy, jak te dziurki potem też wyglądają. Co dalej? No oczywiście nożyczki. To są nożyczki Fiskarsa. Powiem Wam, już Wam kiedyś mówiłam zresztą, moje ulubione. Zobaczcie, one mają takie leciuteńko zakrzywione jest, to nie wiem, czy to widać, ale jest. Lekko jest zakrzywione to ostrze, więc na przykład są bardzo dobre do wycinania różnych jakichś tam grafik. No i są ostre, naprawdę są ostre, także i przy przeszyciach mi się tu przydają. Kordonek. Nie nici, tylko właśnie kordonek. Ostatnio zakupiłam całą pakę, nie wiem, chyba jest ich tam dziesięć. Hurtem już, bo mówię, cóż będę sobie kupować po jednym. Najbardziej lubię właśnie taki odcień takiego beżu, no nawet nie beż, tylko to takie jest ecru, ponieważ najbardziej pasuje do wszystkich kolorów papieru. Czy to różowy, czy to niebieski, miętowy, turkusowy, beżowy, brązowy. Natomiast, natomiast biała już niekoniecznie. Białą jest bardziej widać, bardziej tak kontrastuje, nieważne na jakim kolorze papieru, także raczej unikam. Teraz kiedyś robiłam, teraz już raczej mm, tylko taki kolor.
Linijka dla tych, którzy chcą e, mieć równiutko poprowadzone to przeszycie. Zaraz Wam pokażę co i jak. No i oczywiście igła. Igła nie za gruba, ponieważ jak weźmiecie sobie za grubą igłę, to ona te dziurki, które zrobiliście, zrobi jeszcze większe i to już nie będzie naprawdę bardzo e, jakoś ładnie, ciekawie wyglądać, e, tylko wręcz brzydko. Ja już sobie ją nawlekłam wcześniej, żeby Wam się tu nie <laughs> majdać na tym filmie, bo to różnie z tym nawlekaniem jest. E, I co jeszcze? Taka podkładka filcowa, zobaczcie, to jest taka zwykła podkładka na, na stół, pod talerz z filcu. I tego używam e, przy właśnie dziurkowaniu e, papieru, żeby nie przejechać po stole ani po niczym, bo to radełko zostawia ślady. E, dlatego taka podkładka, na niej nie widać w ogóle tego śladu po radełku. On zaraz znika, a na innych rzeczach, na jakiejś kanapie czy na jakimś materiale ślad zostanie. Także uważajcie, gdy go używacie. Dobrze. No i tutaj jeszcze sobie przygotowałam papier. O, tak przy okazji, tak przedpremierowo pokażę Wam. To jest papier z najnowszej kolekcji. No wyostrzysz mi się czy nie? Czekajcie. O, załapał. Z najnowszej kolekcji lemoncraft, która będzie już dostępna całkiem niedługo. Nie zdradzę Wam jeszcze kiedy. Już za, no w tym tygodniu powiem Wam dokładną datę premiery. Tu już sobie go przycięłam. Tu go widzicie w tle. To jest ta kolekcja My Sweet Provence. Także zobaczcie sobie tak. Kawałeczek Wam pokażę. Dobra, więcej już nic. I teraz tak, zaczniemy od przedziurkowania e, naszego kawałka papieru. To jest trzecia warstwa na kartce. Ja zazwyczaj robię trzy warstwy. To już pewnie zauważyliście w poprzednich filmach. I każda warstwa jest o pięć milimetrów mniejsza od poprzedniej. Ta trzecia ma około osiem i pół centymetra na dziewiętnaście i pół. To już jest warstwa ostatnia raczej, chyba że coś jeszcze do głowy mi tam wpadnie. I zobaczcie, robię to na dwa sposoby. Albo prowadzę radełko tak i jak wyjdzie, tak wyjdzie. Ewentualnie, jeśli zależy Wam na tym, żeby to było prosto, wtedy automatycznie bardziej elegancko radełko można prowadzić po linijce.
I wtedy ta linia jest prosta. Ustawiacie sobie mniej więcej równiutko. A tą jeszcze poprowadzę ten. Czasami robię, wiecie, można to zrobić tak, jak czasami jest papier urwany, radełko bardzo dobrze się prowadzi, naprawdę, więc dziurki zrobicie sobie w takim kształcie, jaki Wam się umyśli. Czasami robię specjalnie trochę krzywo, tu wąsko, tutaj szerzej. I zobaczcie, z tej strony dziurki wyglądają tak. A z drugiej to wygląda tak. Nie przedziurkowało nam papieru na wylot. Te kolekcje Lemoncraft już mają tą większą, papiery mają większą gramaturę, co przy przeszyciach dla mnie jest dużym plusem. Lepiej się je robi i ten papier się tak nie dziurkuje na wylot. To znaczy, jak się zrobi dziur, nic się nie dzieje, absolutnie. Ale przy cieńszych papierach może nam się to przy przeszywaniu troszkę porwać gdzieś, jeśli na przykład robimy bardzo blisko krawędzi te dziurki. Różnie z tym jest, ale to mniej więcej wygląda tak. Tu chodzi o to, żebyśmy mieli równiutkie odstępy między dziurkami, żebyśmy mieli ten ślad, po którym przeszywamy, bez y, zabawy linijką i na przykład y, zaznaczaniem co, nie wiem, kilka milimetrów dziurki, potem trzeba to przedziurkować, więc to już troszkę dłużej schodzi. Nie mówię, że ta metoda jest zła, ale dla mnie wygodniej jest to wszystko zrobić tym radełkiem. Ok, i dobrze. Jak już mamy gotowe, dziurki są, zaczynamy przeszywanie. Czyli najpierw tak jakby z lewej strony papieru. Najbardziej nie lubię, powiem Wam, jak się plącze. Nienawidzę. Ok, tu sobie zostawiamy kawałek, żeby nam nie wyleciał, nie wyleciała nić. I teraz z drugiej strony wbijamy igłę. Poczekajcie, tak Wam zrobię, żebyście to mniej więcej widzieli. O, tu wbijamy w dziurkę obok.
Przytrzymuję jeszcze to na początku, ten ogonek, żeby nam nie wyleciało. Się zaplątała o papier, ale to nic. To się bardzo często zdarza. I od nowa kolejną dziurkę i przeciągamy. I teraz tutaj musimy się tak jakby cofnąć. Widzicie? Bo tu mam się, nam się zrobiła przerwa, czyli tak jakby cofamy się nie kolejną, tylko w tą poprzednią dziurkę. Ok, tu już można puścić, już nam to nie wyskoczy. I kolejna dziurka, a tutaj tak jakby wstecz dziurka, przez którą już nić przeplataliśmy. I tak dalej. I tak dalej. O, powiem Wam, że dawno nie przeszywałam. Ostatnio <laughs> robiłam tylko dziurki radełkiem. No nie miałam po prostu czasu, więc teraz bardzo przyjemnie mi się to robi. Ok. Przeszyję jeszcze kawałek. Nie będę przeszywać wszystkiego, bo by nam tu troszkę czasu zeszło. Ale pokażę Wam, jak to na takim odcinku wygląda. Czekajcie, no i oczywiście się zaplątało, ale już. Słyszycie tą ciszę? Nie ma dzieci. Dzieci w szkole, w przedszkolu. Także nareszcie <laughs> można spokojnie działać takie filmy. Znowu się zaplątało. No to już nie pójdzie tak łatwo. Trzeba pokombinować. Jest. Ok. I jeszcze kilka dosłownie. I zaraz Wam pokażę z bliska, jak to wygląda. Już na takim kawałeczku.
Już tam pisałam, rozmawiałam z dziewczynami pod tym postem, w którym zapowiadałam ten film o maszynie. Kiedyś mi przeszło przez myśl, może zakupię sobie taką niedużą maszynę i będę działać takie przeszycia maszynowe, ponieważ też mi się bardzo podobają. No wiadomo, jest szybciej, ale powiem Wam z drugiej strony jednak takie ręczne przeszycia też mają swój taki klimat. Bardzo je lubię, zresztą ten czas, kiedy można naprawdę usiąść w trakcie całego, całej pracy, robienia kartki czy jakiejś innej pracy, usiąść na chwilkę, poprzeszywać sobie, no to jest, dla mnie jest to fajne. Taka, taka mała chwila <laughs> wytchnienia, odcięcia papierów i tak dalej. No a potem efekt, jaki dają, jest naprawdę, naprawdę fajny. No i nie hałasuje tak jak maszyna, więc można sobie wieczorem działać. Ok, i teraz już zakończę. Zobaczcie. Z tej strony wygląda to tak, a z tej strony jest już grubiej. I zawsze jak kleję taką warstwę z przeszyciami na kartkę, klej nakładam po tej nici, żeby nie tutaj, bo jak potem nam to widać przy odginaniu papieru, bo ja zawsze go troszkę odginam, przecieram nożyczkami, odginam, żeby nie było widać po prostu tych nici pod spodem. Teraz jeszcze może kawałek przeszyję z tego równego śladu zrobionego mm, przez linijkę. Zobaczymy, jak to Wam się spodoba. Będzie troszkę równiej, tylko muszę znaleźć dziurkę. Ok. Teraz to już troszkę przyspieszymy. Mam nadzieję, że zrobiliście sobie tam jakiś ciepły napój. Możecie sobie <laughs> popijać. Czekajcie, dobra dziurka, dobra. Ok. Nie przyspieszam też tego filmu. Lubię sobie do Was pogadać. Na pewno nie będzie on taki długi jak e, tamte, w których e, pokazuję, jak robię kartkę. Więc myślę, że spokojnie przez niego przebrniecie.
Szyjemy, szyjemy. A jeszcze miałabym do Was małe pytanie. Czy lubicie, gdy są napisy przy filmach? Zrobiłam kilka, ze dwa te filmy zrobiłam z napisami, ale w sumie nie wiem, czy Wy wolicie słuchać, czy lubicie, jak te napisy się tam pojawiają. Dajcie mi znać, będę wiedziała, jak robić następnym razem, bo zawsze jak wyciszycie sobie na przykład w pracy film, możecie poczytać, co ja tutaj do Was mówię. Zazwyczaj <laughs> napisy dodaję bardzo szczegółowe, nie tylko to, co najważniejsze. Także może i taka wersja Wam się podoba. Dajcie mi znać, chciałabym wiedzieć, jak Wy to widzicie. Dobra, tu już ucięłam. I zobaczcie, tu już jest równe. Jest to po linijce. No z tyłu wiadomo, z tyłu wygląda to tak samo. I teraz jak sobie poprzecieracie brzegi, ładnie się strzępi ten papier. Lubię, jak się tak właśnie super strzępi, ładnie to widać, fajny charakter nadaje całej pracy. Wyginamy i wtedy widać te nici, dlatego jest tak ważne. Czekajcie, niech mi to złapie znowu ostrość, żebyście widzieli. Ojejku, jejku. O! Żeby nie było widać, zobaczcie, tej nici za bardzo. Wtedy najlepiej jest po prostu klej nakładać na ten szew. Ok. I po wygięciu to wygląda wtedy tak. No nie będę Wam przeszywać całego brzegu, bo jeszcze przy kartkach D L troszkę by nam tutaj to, to zeszło. Mam nadzieję, że przekonaliście się troszkę do takiego ręcznego przeszywania. Może się skusicie. Pamiętajcie, radełko możecie jeszcze zakupić w sklepie Hobby Place. Nie wiem, jak tam stan magazynowy, <laughs> bo wiele osób na nie czekało, ale, yy, ale myślę, że jeszcze są.
Mm, papiery już niedługo. Także no mam nadzieję, że skusicie się, pokażecie, że spróbowaliście. Może ktoś bardzo sceptycznie podchodził do przeszywania ręcznego. Może teraz się odważy. Czekajcie, chcę Wam jeszcze raz pokazać. No i oczywiście musimy tu popracować. O, złapały. Może ktoś jeszcze właśnie się skusi, spróbuje. Wiadomo, nie każdy takie coś lubi. Niektórzy wolą po prostu maszynę albo nie lubią w ogóle przeszyć. Normalne i ja to rozumiem. Ale jeśli spróbujecie, pochwalcie się, pokażcie. Spróbowałam, czy spróbowałem. Bardzo chętnie obejrzę Wasze prace z takimi ręcznymi przeszyciami. A jeśli na przykład Wy macie jakieś inne metody na ręczne przeszycia, dajcie znać, może gdzieś je opisaliście, może zrobiliście jakiś kurs. Zobaczę, jak Wy sobie je organizujecie, jak, jak Wy je robicie. Bardzo chętnie zajrzę na Wasze blogi czy fanpage. Ok, dobra, na dzisiaj tyle. O, to i tak mi zeszło dwadzieścia minut, widzę. Wcale nie tak krótko. No cóż, żegnam się z Wami już na dzisiaj. Mam nadzieję, że już niedługo się zobaczymy. Może nawet w przyszłym tygodniu z jakimś kolejnym filmem. Zapraszam Was niedługo na premierę nowości od Lemoncraft. I co? I żegnam się. Pa, pa!